Tutaj były wywoływane na przykład w wytwórni nasze filmy, nasze materiały z etiud pierwszorocznych, zwłaszcza, bo czarno-białe, koloru tutaj się nie robiło i tak dalej. Także siłą rzeczy naturalne było to, że absolwent filmówki pierwsze kroki kierował tutaj często gęsto. Tutaj filmy robili tacy fabularzyści jak Jan Jakub Kolski, Marek Koterski, znani Państwu na pewno, prawda? Jacek Bławut. Także tutaj była otwartość. I tu powstawały filmy rzeczywiście dosyć niezwykłe, indywidualne, oryginalne.
Po wojnie Warszawa była zniszczona i to tutaj ten ośrodek zlokalizowano, bo były takie możliwości. Tutaj były dwie hale sportowe zaadoptowane na hale zdjęciowe przy ulicy Łąkowej, Wytwórni Filmów Fabularnych, której już nie ma. Dlatego tutaj to, co wspominałem, że Wytwórnia Filmów Oświatowych przetrwała, więc to jest bardzo istotne. I tutaj ten ośrodek filmowy się prężnie rozwijał, dlatego też ta oświatówka się rozwijała, Semafor się rozwijał, czyli filmy animowane. Generalnie Łódź filmem stała. I to, co istotne, mamy najlepszą w Polsce szkołę filmową na ulicy Targowej.
100 years, 100 years, sola, sola, 100 years.
Jesteśmy na ulicy Piotrkowskiej, w Alei Gwiazd, gdzie kończy się nasz łódzki szlak filmowy, zorganizowany w ramach wycieczki zorganizowanej przez Gminny Ośrodek Kultury, który realizuje projekt Ale Kino. Projekt ten został dofinansowany ze środków Narodowego Centrum Kultury, który ogłosił Program Kultura Interwencje. Odbyliśmy bardzo ciekawą i interesującą wycieczkę. Odwiedziliśmy łódzką Wytwórnię Filmów Oświatowych i Dokumentalnych oraz wszystkie miejsca ciekawe w Łodzi, przede wszystkim te związane z filmem. Wycieczka przyniosła wiele wrażeń. Cały czas jeszcze uczestnicy dyskutują na temat obejrzanych etiud filmowych, na temat zwiedzonych miejsc i jesteśmy bardzo zadowoleni, bo nasza wiedza o Łodzi, o polskim filmie i jego tradycjach, począwszy od okresu powojennego, został bardzo wzbogacony.
Wycieczka wspaniała. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że miałyśmy bardzo, bardzo udaną pogodę. I to jest bardzo ważne przy takich wycieczkach, bo zwiedzenie Łodzi, a nie tylko Akademii czy filmowej, oświatowej, to właśnie nie wszystko. Łódź też jest bardzo piękna i można ją pięknie zwiedzić. Wrażenia z filmowej, tak się to nazywa? Filmowa Wytwórnia Filmów Oświatowych.
Wytwórnia Filmów Oświatowych.
No to powiem tak, że panowie, którzy przedstawiali nam pracę w tej wytwórni, no to rzeczywiście rewelacyjni, pięknie nam opowiadali, z pasją, z ogromnym zaangażowaniem. Wiele rzeczy żeśmy się dowiedzieli, ciekawych, pięknych, o tym, jak się montuje film, jak to wygląda. Zwiedziliśmy też muzeum, gdzie znajdują się taśmy. No rzeczywiście było pięknie.
Dla mnie
W całości popieram wszystko, co powiedziała koleżanka. Wrażenia niesamowite, piękna sprawa, cudowna wycieczka, byle takich więcej.
tak, ja też jestem zachwycona. Uważam, że projekt jest świetny. Zorganizowanie tego wszystkiego to jest po prostu na medal. Ja jestem zachwycona i Łodzią, i tą wytwórnią, i panami, którzy zrobili warsztaty. Po prostu z taką pasją opowiadali, że ja byłam zachwycona i tylko żałuję, że tak mało czasu tam spędziliśmy, bo tak czas gonił, a tak szybko uciekał.
A oni by mogli chyba jeszcze bardzo długo mówić.
Tak. Potem filmiki, które oglądaliśmy, te takie, to były to się jakoś etiudy, no rewelacyjne.
Etiudy, etiudy.
Jedne do przemyślenia, drugie takie, że można było się trochę pośmiać, pobawić. Bardzo, bardzo, bardzo dobry wyjazd, świetny, pouczający, relaksujący i powiem wszystko od A do Z zorganizowane pięknie.
Pięknie.
Projekt rewelacyjny, naprawdę.
Za co organizatorom bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, tak.
W ramach projektu Ale Kino odwiedzamy Łódź. Jestem pod wielkim wrażeniem nie tylko samej Łodzi, bo architektonicznie jest bardzo piękna, zróżnicowana, ale również jeżeli chodzi o wytwórnię filmów oświatowych z wieloletnią tradycją. I chciałem podzielić się swoją uwagą, że sama kadra, która pracuje w tej wytwórni, jest stosunkowo młoda. Niemniej jednak widać, że w tej kadrze pasja łączy się z pracą. Otrzymaliśmy mnóstwo informacji na temat historii filmu polskiego, samej wytwórni, różnych ciekawostek, także tylko i wyłącznie polecać.
Jechałem na tą wycieczkę głównie przez to, że jeszcze nigdy w Łodzi nie byłem, chociaż zwiedziłem już kawał Polski. Także jestem trochę może i zawiedziony tym, że tutaj dużo kamienic starych, pięknych jest jeszcze w ruinie, ale mam nadzieję, że to się zmieni, bo widać, że coraz więcej jest to pięknie odremontowanych. A największym zaskoczeniem była właśnie wytwórnia filmów oświatowych, która pomimo tego, że jest teraz dużo mniejszą firmą niż była kiedyś, naprawdę skrywa jeszcze wiele tajemnic. Jak zobaczyłem magazyn z taśmami archiwalnymi, które czekają na cyfryzację, to byłem pod wrażeniem wielkim. No i opowieść samych panów, którzy tam pracują, była naprawdę ciekawa i wszyscy żałujemy, że tak szybko się skończyło.
Pierwszy raz uczestniczę w takiej wycieczce. Bardzo mi się podobało. Podobała mi się dyskusja w Wytwórni Filmów Oświatowych. To, że panowie poświęcili tyle czasu na odpowiedzi na nasze wątpliwości, pytania, dociekliwość. No i potem w tym Muzeum Filmów wspaniałe etiudy znanych ludzi dla mnie, które powodowały wzruszenie, zachwyt, śmiech przede wszystkim. Także bardzo, bardzo fajnie i miło spędziłam ten czas. Jestem bardzo zadowolona.
No, moja żona wszystko już w zasadzie powiedziała. Bardzo mi się podobało, bardzo lubię oglądać miejsca, które grają w filmach i właśnie dzisiaj mieliśmy okazję takie miejsca poodwiedzać.